Na tą chwilę czekali wszyscy gracze. Do World of Tanks trafia kolejna polska gałąź. Moi drodzy, witam was serdecznie i tym razem słyszymy się już po premierze aktualizacji 1.24.1. Aktualizacji, która jest naprawdę potężna, bo oprócz polskiej linii TD-ków mamy jeszcze zmiany na 5 mapach, nowy okres służby, tryb pośmiertny, czy rebalans takich pojazdów jak Super Conqueror czy Minotauro. Nas najbardziej jednak interesuje błyskawica. Konstrukcja, którą sprawdzałem już na serwerze testowym, tak jednak nie brałbym tych wyników aż tak bardzo na poważnie, a to dlatego, że tamtejsze bitwy dość mocno odbiegają od normy. Bo wiecie, mnóstwo tam nowicjuszy i łatwiej kręcić fajne wyniki. Teraz zobaczymy, jak to wygląda na serio i czy nowa polska dziesiątka jest faktycznie tak mocna, jak mówią dane. Bo w teorii powinna masakrować 8 i 9 tiery, często nie ponosząc przy tym strat. Oczywiście z bliska, ale tylko tak można tym pojazdem skutecznie grać. Idealnym przykładem może być taki popularny IS-3 czy Defender, który powinien padać w skromne 10 sekund, a to naprawdę robi już wrażenie. Zaraz zobaczycie bitewki, wcześniej jednak pozwólcie, że przedstawię wam partnera dzisiejszego filmu. Nawet 15% cashbacku! Tyle otrzymacie, kupując najlepsze gry sezonu w sklepie Eneba. Sklepie, który oprócz gier ma także do zaoferowania karty podarunkowe, do ładowania telefonów, jest tego naprawdę sporo. O tym za moment, na początek jednak gry, które można kupić taniej. Mamy tutaj South Park, jest także Alone in the Dark, Star Wars Battlefront, z gier, które na pewno mogą interesować Horizon, Helldivers i EA Sports FC24, jak widzicie, cashback 15% przy każdej z tych ofert. Jeśli jednak jakaś gra nie jest objęta cashbackiem, bo tak też może być, to pamiętajcie także, że cały czas jest dostępny specjalny kodzik NEWMULTI10 i co trzeba zrobić, to tylko kliknąć w pierwszy link w opisie i wybrać grę, która Was po prostu interesuje. Dodajemy sobie ją następnie do koszyka, na przykład ta produkcja kup teraz. Ona przechodzi nam do koszyka i tutaj, moi drodzy, w polu kod rabatowy wpisujemy NEWMULTI10, następnie zastosuj i produkt jest objęty zniżką. Oczywiście czym więcej kupicie, tym większa zniżka dla Was będzie i mocniej to odczujecie. Czy warto kupować, moi drodzy, w sklepie Eneba? Oczywiście, że tak, no bo jak możecie sobie zobaczyć, te różnice w cenach są naprawdę bardzo duże. W sklepie Eneba taka gra jak Horizon, która naprawdę robi robotę, kosztuje 195 zł, jeszcze macie cashback 30, a na Steamie jest to, moi drodzy, wydatek 260 zł, różnica ogromna. Poza tym, tak jak powiedziałem, są tutaj jeszcze doładowania telefonów do różnych sieci i także karty podarunkowe, na przykład do PlayStation, które są niezwykle, niezwykle opłacalne, bo płacicie tutaj, zobaczcie, 84 zł, a macie kartę o wartości stówy, świetna sprawa. I moi drodzy, do tych kart i do sklepu macie oczywiście link w opisie.
I lecimy! Przed wami moja pierwsza bitwa na błyskawicy na serwerze EU i wziąłem zestaw z dosyłaczem, do tego wzmocnieniem i turbosprężarką, ponieważ na mapie Cichy Brzeg dobrze jest szybko dojechać w sektor C1. Tutaj obracarka czy ulepszone celowanie nie będzie aż tak bardzo potrzebne. Losowanie jest dobre, takie, którego nie byłoby na testowym, bo mamy dziewiątki. Wsparcie także jedzie, więc jestem dobrej myśli i zobaczcie, nie ma żadnych błyskawic w bitwie poza mną, także to są takie warunki, mówię, bardziej wiarygodne. Zobaczymy, czy da radę natłuc z 4000. To byłby taki plan minimum, kiedy gram 10. tierem w takim losowaniu. Jaka pozycja? Bardziej z lewej czy z prawej? No to jest dobre pytanie. Wydaje mi się, że lepiej będzie delikatnie z prawej, aby wykorzystać to opuszczanie działa. Tam z lewej może być z tym trudniej. Mamy TVPK, który, moi drodzy, powinien zostać powitany. Niestety nie udało się w niego strzelić, ale próbuję już złapać bicie na Emila. To jest niestety no mniejszy damage, ale wciąż polosowało powyżej normy, bo to jest też bardzo ważne i to warto zauważyć. To, że pokazuje nam jakąś tam wartość, to trzeba jeszcze brać poprawkę, że to nie jest wartość ostateczna, jeszcze jest plus minus 25%. Drugi strzał, nie mam pojęcia, czemu nie zadał uszkodzeń, to było dziwne. E5, ich będzie teraz, kurde, niestety dużo. Tak, E5 będą teraz bardzo popularne po nerfie Super Conquerora. Sam oczywiście wam ten pojazd mocno polecam, widzowie. Kolega we piątce mądry, kontuje tą wieżę, zasłania ten garnek działem, tak trzeba grać, więc no szanuję go za to, że właśnie rozumie swój pojazd. Niestety, moi drodzy, jesteśmy pod wiecznym ostrzałem baboków, a E5 mówi nam, a ty kurka chamie jeden, dobra, wybieramy TVPK. Nie, no nie będę się tutaj pierniczył za piątką. Ja wybieram cel po prostu prostszy, choć mniejszy damage, bo dalej. <laughs> Z naszym DPM-em mamy 1300, zobaczcie, jak to ładnie odbija, kurde. No jestem troszeczkę pod wrażeniem. Teraz 924, co to za losowanie jest? Co jestem, jak Panzer 100? <laughs> Kurde, gościu musiał się nieźle wkurzyć. 9 stówek prawie, co jest? 3000 odbitych, ale tu jest sieczka. Widzowie, jest moc. Na takim dystansie jest naprawdę grubo, ale mamy tam Waffentragera. Daleko, daleko i w niego to chyba będzie co? 20. <laughs> No te skrajności, naprawdę skrajności, ale na razie jestem bardzo zadowolony z tych strzałów po 9 stówek. K91, on ciśnie. Tutaj to nie będzie jakiś tam OP strzał. Nie ma opcji na to. Nie ma na to opcji, no bo niestety, no jak? Ale kurde, Waffentrager nam przygrzmocił. Jeszcze Batchat.
Strzela. Musimy się szybciutko wycofać, szybciutko wycofać. Dobra, w ostatniej chwili już się wycofałem, troszeczkę za mocno. Chciwy byłem na ten strzał w K91 i za to zapłaciłem dość wysoką cenę. Teraz powinienem być jednak już niewidzialny. Tak mi się wydaje. No jeszcze ten Tortoise mógłbym nie widzieć, ale wydaje mi się, że raczej już mniej. Szanujmy się, szanujmy, bo za bardzo, kurde, szaleję. Spokojnie, bok. No wydaje mi się, że to miało prawo zadać uszkodzenie. Wydaje mi się, że jest taka opcja. Mam nadzieję. Nasz Bacza tam jedzie. Bacza, dawaj, dawaj, ja tutaj będę strzelał. Chyba nie weszło jednak. Kurde, bo ma dalej dużo życia. I to jest, no niestety, to snajpienie, widzowie. Ktoś powie, ty idioto, jedź tam, ale już życia nie mam, widzowie, więc... Moi drodzy, ich STRV ucieka. Kurde, No to był naprawdę łatwy strzał. Nie wiem, co ja zrobiłem w tej sytuacji. Niestety damage będzie śmieszny, jeśli nawet trafię. No i nawet nie mogę go przebić, więc załaduję pocisk odłamkowo burzący, on zaraz mi wyjedzie z zasięgu, no właśnie. Ten kaliber, kurde, no on jest tutaj problemem. Oni są bardzo mocno okopani. Ja nie mam pojęcia, czy powinienem tutaj jakoś cisnąć. T30 wychyliła i dostała strzał, więc ja mogę skończyć bardzo, widzowie, podobnie. Pamiętajcie, że ja tutaj nie mam jakiegoś super kamuflażu. Błyskawica może nie ma najgorszego, ale to jest poziom, powiedzmy, E3, czyli no lepiej odbijać niż się tym ukrywać. Gdyby ta T30 pojechała, byłoby cudownie. Zobaczcie, pojawia się do nas bokiem i nie trafiłem z tylu metrów. Niby 300 metrów, łatwy strzał się wydawał, ale kurde, no nie weszło. Nie wiem, co się dzieje z tym działem. Może teraz. Teraz weszło za 481, super. No, prawie piątka jest, a jeśli było coś na ślepo, to nawet więcej. T30, czy będziemy jechać? 3 minuty, powinniśmy. Straciliśmy po drugiej stronie ST2. Rywale mają drogę wolną teoretycznie naszego kapa i partę. Lodówka również pada. Sytuacja, powiedziałbym, że się komplikuje. Spodziewam się, że rywale mogą chcieć to wykorzystać i zrobić coś nam od flanki. Niech ta T30 może tutaj się skupi na froncie, a ja będę patrzył bok, bo czuję, że tu się coś może, moi drodzy, pojawić i niestety pojawia się STRV, który powinien mnie przebić, ale nie trafia. I kurde, drugi STRV z lewej strony. Nie spodziewałem się go. Szkoda. Szkoda, szkoda. Tak czułem, że będzie problem od pleców, ale z tym kalibrem nie byłem w stanie przebić STRV-a. No niestety, GW Tiger nie miał szans w starciu z taką ilością przeciwników. Bitwa przegrana.
I tak to wygląda. 4800 uszkodzeń, prawie 4000 odbitych. Zrobiliśmy sporo, choć nie najwięcej. Ja jednak jestem zadowolony. Szkoda tylko tej skuteczności, bo mogło być więcej. I teraz czeka nas nieco trudniejsze starcie, ponieważ mamy full dychy i do tego jeszcze dwie arty, także naprawdę średnio jestem zadowolony z tego losowania. Ale no, trzeba sobie jakoś poradzić, zobaczymy. Pierwszy cel nasz to, moi drodzy, IS-7, który robi side scrapa i czy przebijemy go w policzek z golda? Powinniśmy. Dostał za 700. On nas również przebija. No niestety, jak tak próbujesz się cofać, to rywal może cię niestety łatwo ruszyć. IS-4. Teraz on tutaj coś kombinuje. Jeszcze ten AMX z prawej strony. Kurde. Nie wiem, gdzie mierzyć. No za dużo, za dużo was, panowie. Tylko pojedynczo, pojedynczo. Dobra, dzięki bardzo. O. Nie wyszła im ta sztuka. Ten wyjazd im w ogóle nie wyszedł. Jeden nie trafił, drugi się odbił. I 7 coś kombinuje. Arta. Mhm. Jasne, tak. Już muszą, kurde, pruć tutaj po 200. Klikery jedne. No nie! No szkurna, za ile? 418 błyskawica. Czy ty tak będziesz mocno zbierać od art? Bo jak tak, to ja składam skargę, żeby wzmocnić pancerz na dachu. <laughs> Ewidentnie, dobra, IS-4 dostał, ja też dostałem. Kurde, moje życie topnieje. Jasna cholera, no. Ale też nie jestem zadowolony, bo nie wykorzystuję za bardzo DPM-u w takiej walce. No ten DPM tutaj, no to jaki on jest? No taki średni, widzowie, no taki średni. Dink Odisa. I Foch może mnie skończyć, więc lepiej się, kurka, cofnąć, bo z Foshem nie ma żartów. A, co my powinniśmy zrobić? Coś tu od prawej strony się dzieje, ten kran. Jak tak się podbije, zobaczcie. To niby wystaje delikatnie, tylko że zasłania mi, kurde, mój sojusznik. Panie 140, no szkoda, bo bym go zdjął. Ale rozumiem ciebie też, rozumiem twoje interesy. Czy ja mogę walczyć z Foshem jak równy z równym? Mogę. Mogę, dostał raz. Zaraz będzie kolejny pocisk. Odbił się. Ale on jest bez golda, więc też tak szczerze, no to ja wątpię, żeby mnie przebił. Nie wiem, w co by... Nie no, on nie przebije mnie. Nie ma szans, wydaje mi się. Możemy tak się tutaj... Nie, proszę, proszę. No kurna, no te arty to jest największe dziadostwo w tej bitwie. Mówiłem, że dwie sztuki to jest tragedia, żeby mieli co dodawać do wota. Lewandowski bokiem to musiało wejść, tutaj szkoda tylko, że tak skromny damage. TVP za jakimś budynkiem jest. Cofa.
No kolego, to jest kasacja dla ciebie, no niestety, przykro mi, ale to się musiało tak dla ciebie skończyć. No i jedziemy, no jedziemy, jedziemy, jedziemy. Gdzieś jeszcze Leopard, może być jeszcze te arty, więc no... Jeszcze coś tam, jest Leopard. Coś tam jeszcze mają w zanadrzu. To nie będzie jakiś OP strzał, szczególnie, że mi się kręcisz. Jakbyś mógł tak bardziej pasywnie, kumplu. Mam obiekta i walę w Leopard, to był błąd. No zobaczcie, jak pięknie ten obiekt stał. W ogóle wziąłem w tej bitwie zestaw z ulepszonym celowaniem, żeby właśnie trafiać. Bo wiem, że w poprzedniej bitwie tego brakowało. 475. Powiedzmy, że to jest taki damage akceptowalny, tylko że to już jest niestety koniec. Chciałem podsumować tą bitewkę delikatnie. No na pewno w niej było widać, że penetracji brakuje. Kiedy rzucę takie full dychy, to jest problem. Jeszcze tam szczęśliwie IS-4 mi tak wyjeżdża bokiem, ten IS-7 też raz wyjechał bokiem, to jeszcze pół biedy, ale no czuć, że ta penetracja jej brakuje na takie losowania, więc o ile mamy małą odległość, jakieś dziewiątki, ósemki mam nadzieję będą w tym odcinku, no to spoko, na full dychy, no już jest z tym troszeczkę gorzej. Bez owijania w bawełnę powiem, że nie będę pokazywał wam trzeciej rundy, bo nie było sensu. Ej, no zabijesz mnie! No co ty robisz? No co to jest? Przejdźmy od razu do czwartej, na mapie lotnisko. Tutaj jest naprawdę walka kontaktowa, więc to jest dobra wiadomość. Tylko kiedy rywale tutaj kontrolują tą strefę, a teraz też są dwie arty, które to robią, to musimy bardziej myśleć może tutaj od prawej. To może być już lepszy ruch, lepszy patent. Oni mają dość mało niszczycieli, tylko dwie sztuki. Oczywiście to jest groźny Hori, którego broń Boże nie można lekceważyć, ale no wydaje mi się, że tutaj jeśli dobrze wychylę, to te czołgi średnie z prawej mogą mieć zaraz minus 700 życia. I moi drodzy, minus 700 poczuł TVP. Od razu chowamy się przed... Kurna, zdążył, no. Chciałem właśnie tego uniknąć, żeby tylko nie wyrwać od Hori. No i się kurde nie udało, no. Dziadyga zdążył. 121B, zobaczcie, no leciutko, leciutko, leciutko w garnek. Rykoszet. I kąt też nie jest taki dobry, więc wydaje mi się, że ten 121B, o ile załaduje pociski kumulacyjne, będzie w stanie mnie przebijać. Muszę to robić tak, no z wyczuciem na pewno. I to jest trudny strzał. To naprawdę, no ten strzał, zobaczcie, no jakieś piksele widzę tylko tego garnka. No ale może... Dobra, nie wejdzie. To są oczywiście strzały z pocisku goldowego, ale widzicie, no na czerwono. Gdybym miał lepsze działo, więcej peny, no to może, ale tu musi być idealne wstrzelenie się. Ewentualnie mogę rozważyć hajki, no to też jest jakaś opcja.
Zadowałem HK, zobaczymy, za ile taki HK w ogóle strzeli. On już tego życia ma mało, więc kurde... Może 800 mu zabiorę, no zobaczymy. Jeśli nie będzie wychylał, to popatrzę na Progetto. Dobra, to ja popatrzę na Progetto. Progetto... O, odważnie, odważniej, dziękujemy bardzo. To był dobry wyjazd, twój kolego, dobry. Jakbyś mógł jeszcze tak raz, albo i dwa, jest mouse bokiem, ej. Nie no, ale na mouse'a to pójdę na wymianę. Z mouse'em spróbuję pójść na wymianę, widzowie. Dostał pięknie 864, no idealna sytuacja. I od razu wsteczny, kurde, mówi nie, dobra, nie ma sensu. Nie, no idzie dalej na wymianę. Kozacko, gościu, no oby tak dalej, no to 3300 życia na mnie, no. Piękna sprawa. I on jedzie dalej. On twardo ciśnie, widzowie. On się tutaj nie patyczkuje. Dobra, ej, 600. Kurna, nie! No nie, no to są jakieś żarty. To są jakieś jaja. Co oni zrobili mi tutaj? Nie, no widzowie. Ej, z całym szacunkiem, ale co to kurde ma znaczyć ten mouse? No to fajnie, farmiliśmy go sobie, farmiliśmy, ale jak mi tu na plecy wyjechał TVP, koncept, Progetto jeszcze widzę. No nie, no to już jest przesada, no nie dało się tutaj nic zrobić, to nie jest wina pojazdu, ale mimo tego, że żyłem tylko chwilę, tylko chwila walki na blisko, no niestety ta chwila i tak 4600, no więc postrzelane w krótkim czasie, ale mega mnie zaskoczył ten szturm, nie spodziewałem się czegoś takiego, no szkoda. Zagrałem tym pojazdem już jakieś 10 bitew, naprawdę cały czas pykam, ale jeszcze ani razu nie wylosowało mnie na ósemki, które bardzo zależało mi, aby wam pokazać. No i mam chyba już dość, naprawdę próbuję, ale nic z tego nie wychodzi. Moje wyniki tak się kręcą między 3 a 4000, to nie są jakieś bitwy życia, nie miałem żadnej fantastycznej i mam nadzieję, że może teraz taka wystąpi, bo losowanie trochę lepsze, ale no nie ma jakiegoś po prostu cuda. I moi drodzy, co chcę jeszcze powiedzieć? No, już powiedzmy, że jedna bitwa na ósemki powinna wystąpić, bo patrzyłem sobie, jakie są na to szanse. Jest na to 12% szansy. Na to, że spotkam full dychy, to jest ponad 60, więc no tak to wygląda, jeśli chodzi o wartości. No i moi drodzy, <laughs> taka w sumie śmieszna sytuacja. Ten IS-4 tutaj się z nami pojedynkuje. Doprowadził do walki w sklejce. Oczywiście ona jest dla niego dość kosztowna. Został zezłomowany i teraz 50 TP. Skoda, uciekaj, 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 ja cię przypuściłem. Ja ją zablokowałem na chwilę, ale potem przypuściłem, mam nadzieję, że widzieliście, że to nie było absolutnie celowe i tak dalej. O 50 TP tutaj to myślałem, że za 1000 dostanie. W ogóle to jest trochę słabe, że jak jest mniej niż 50 metrów, To damage nie rośnie. Skoro spada z dystansem większym, no to powinien wzrastać, jak jest mniej niż 50 metrów. To by było zarąbiste. No byłoby. Ale nie jest, kurka. Ale tak naprawdę, tak w sklejce, to jakby było 1000, bym się nie obraził. Nie wiem, czy podzielacie moje zdanie. Jak pancer, czekam jak strzeli. O, strzelił. A jak on pierdyknie, no to no boli. Dolna płyta ładnie i wsteczny, bo AFX1 T30 to nie jest miłe towarzystwo. I tak w ogóle nie chcę ściemniać, ale to źle wygląda. To źle wygląda, widzowie. No nie ma co się oszukiwać. To będzie raczej zaraz dla mnie kasacja. No ile ich tu jest, prawda? Niby mam te 50M, ale no nie jestem dobrej myśli, patrząc na to, jaka jest tutaj przewaga wrogów. T30 może w garnek ustrzelimy. Oho, AFX1 też ma garnek. Ej, dostał! Za 820. Jadą? Jadą chamy. Jadą chamy. No postaram się tutaj podbić. Podbić. Kurna, no będzie bolało. Dobra. Odbij się, odbij się, odbij się, odbij się, odbij się. No niestety się nie odbił. Musimy zdjąć AFX1. Zdjęty. Od T30 powinienem przeładować szybciej. Kierowca nie żyje. Dostał sklejka. No muszę tutaj blokować go. Lekkie ruchy. Byle nie strzeli w bok, co nie? No niestety, przebił. Pociłem się jak cholera, ale nie udało się tego zablokować. Może gdyby kierowca żył, byłoby łatwiej. Zobaczmy, gdzie przebił. No w górną płytę. 276 penetracja. Pancerz 256. No to miał zapas lekki. No bo nie podbiłem się niestety. No tutaj no zbyt płasko. Ale i tak 6,5 tysiąca zrobiliśmy. To była moja najlepsza bitwa. Zagrana powiedzmy przez te 10 bitew. Nie wiem, czy to było 9 czy 11, około 10. No i na tym poprzestanę, no bo po prostu <laughs> mówię, no nie ma sensu tych ósemek dzisiaj raczej nie spotkam. Chyba że na live, no to na live może taka opcja być. Oczywiście na live'a zapraszam, na YouTube, na Twitchu. I od razu uprzedzam, że dzisiaj ruszamy z challenge'em Dycha w tydzień na koncie bez płacenia i będzie to właśnie błyskawica, także poznamy te pojazdy od początku, od niskich do wysokich tierów. I moi drodzy, co? Dajcie znać, jak oceniacie błyskawice po tych bitewkach już na serwerze EU i spodziewajcie się niedługo kolejnych filmów o 9, 8 i tak dalej z całej linii. Trzymajcie się, do zobaczenia.